2022 rok pod względem modernizacji technicznej sił zbrojnych był rekordowy. Niewątpliwie wpływ na to miała tocząca się wojna za naszą wschodnią granicą. Wartość podpisanych umów na zbrojenie przekroczyła 100 miliardów złotych. To ponad dwukrotnie więcej niż w latach poprzednich. Konflikt nie tylko unaocznił zagrożenie, ale także spowodował konieczność wymiany sprzętu przekazanego w ramach pomocy Ukrainie.
Mamy takich sąsiadów, takich niebezpiecznych, no to trzeba się zabezpieczyć. Polacy są bystre chłopy, także damy radę.
Uważam, że w tym trudnym czasie, w jakim teraz jesteśmy, no to te wydatki naprawdę są bardzo ciężkie, ale wręcz konieczne. No, niebezpieczeństwo ze wschodu tak jest wielkie, że musimy się niestety zbroić. Putin nas do tego po prostu zmusił i wydaje mi się, że wydatki są przeogromne, aczkolwiek konieczne.
I nie wiadomo, co będzie z nami. Czy czasem nas nie zaatakuje. No niby Unia nam <laughs> będzie pomaga, będzie nas bronić, ale to jest za mało.
Dlatego, że mamy sąsiada dobrego. I to musimy, bo to inaczej to Polski nie będzie.
W minionym roku Polska podpisała umowy długoterminowe, między innymi na zakup 430 czołgów, 32 śmigłowców, blisko 220 wyrzutni i ponad 200 armatohaubic. Umowy zawierają także dostawy amunicji oraz pakiety szkoleniowe i logistyczne.
Zbroić się w dzisiejszych czasach no chyba trudno. W sensie takim, że świat po prostu jest głupi, tak? Po cóż te zbrojenia? Wojna na Ukrainie rzecz straszna, bardzo mnie dotyka, chociaż nie pochodzę stamtąd, rodziny tam nie mam. Ale tak mówiąc kolokwialnie i brzydko, świat jest głupi i nie wiem, gdzie podąża.
Konflikt nie tylko na Ukrainie, ale między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Także może pomijając to, ja w życiu nigdy nie myślałem, że tak blisko naszych granic kiedyś wybędzie taki konflikt. Zawsze mi się wydawało, że to Bliski Wschód, Jugosławia, a nie spodziewałem się, że tak blisko nas takie nieszczęście spotka. Ja myślę, że to jest po prostu nieodzowne. I to niezależnie kto, <laughs> jaka opcja polityczna, to obowiązkiem powinno być zbrojenie, ale mądre zbrojenie, nie zbrojenie takie tylko pod publikę i na hura.
Jestem za pokojem i moim zdaniem, jak Ruscy kiedyś walczyli z Niemcami, jak oni szli, a teraz co oni zrobili? Walczyli o pokój, a sami wzniecili burzę. No, moim zdaniem bardzo dobrze, że się zbroimy, chociaż będziemy jakimś mocarstwem, a nie takim popychadłem ruskich.
Wydatki budżetowe na obronę narodową zostały zwiększone do 3% PKB. Jednocześnie rząd polski przyjął ustawę, która dała MON niespotykane wcześniej możliwości finansowania.